Powitać Państwa ufów z tej strony Piesełał, a to kolejny odcinek z naszej gry Astroneer. Odcinek ostatni? Raczej nie, jeszcze przedostatni albo przedprzedostatni. Nie wiem, jak wam to powiedzieć, ale gra zbliża się powoli ku końcowi. Po prostu jestem zadowolony z tego, że była to nasza pierwsza seria i kończymy ją też wspólnie. Po prostu jestem zmieszany, no nie wiem, czuję radość, a zarazem smutek, że za niedługo kończy się nam tutaj seria. Jakby to powiedzieć. Aktywujemy naszą strukturę, a w międzyczasie powiem wam co nieco parę słów. Między innymi muszę wam powiedzieć, że seria tutaj na tym była naprawdę niezwykła. Naprawdę niezwykle mi się z wami spędzało czas, zwłaszcza że w momencie zaczęcia prowadzenia serii było raptem 50 subskrypcji, a w momencie, kiedy zakończamy tą serię, jest już ponad 200. Jestem, wow, niezmiernie wdzięczny, jak to szybko nam tutaj poszło wspólną pracą. Jestem zadowolony. No. Ogólnie, co mogę jeszcze rzec? Muszę wam podziękować za tą aktywność, za to, że byliście i wspieraliście mnie w momencie, kiedy nagrywałem i ogólnie. Też z innej beczki podczas podróży, zanim będę ciął i zanim się przeniesiemy do naszej bazy rakiety, chcę wam po prostu powiedzieć, że planuję zrobić coś w stylu wyborów społecznościowych o treści kanału, że wy byście mieli wpływ na to, jak kanał by się też rozwijał, co nieco, na to, na przykład żebyście mogli podsuwać jakieś pomysły, jakieś fajne rzeczy, czy coś, na następne serie lub polecać jakieś urządzenia, które sami używacie, a są naprawdę super. Więc no, miło by było, moi drodzy. A z takich innych rzeczy to ogólnie zapraszam was na serwer Discord, na zostawienie lajka i subskrypcji na kanale, jeśli jesteście nowi. Oczywiście to nie jest wymóg, po raz kolejny. Od początku zawsze to mówiłem i będę to mówił do końca każdego odcinka, że u mnie nie jest wymagany like i subskrypcja, tylko to jest dobrowolna wasza wola. Chcecie to chcecie, nie to nie. Do niczego zmuszać was nie będę. Proste. Wasza wolna wola, jak ja to mówię. <laughs> Ale dobra. W sumie to wszystko, co chciałem dla was powiedzieć i widzimy się zaraz przy rakiecie. Więc bajo!
Dobrze, moi mili, kochani, dojeżdżamy już do rakietki, za chwilę będę przy niej dosłownie. I zaczniemy wtedy podróż do wnętrza planety, aby dowiedzieć się, co jest potrzebne do stworzenia po prostu aktywowania, wróć, do aktywowania jądra planetarnego. Fajnie będzie wiedzieć po prostu. <laughs> Dobra. Okej. To. Hydrazyny mamy. Natomiast znalazłem jeszcze diament jeden po drodze. I stop nanowęgla jeszcze znalazłem, więc trochę tego się poznajdywało. QRTG tak. Hydrazyna razy 2. To na pewno tutaj i to na pewno z czasem tutaj będzie. Nie to, a to, o. A! Nie chcę się podłączyć. Chodź tu, gałganku. Dziękuję. Dobra, byśmy potrzebowali tutaj naszego gałgana, który daje nam powietrze. Natomiast takiego gałganka nie posiadamy. Musimy polecieć sobie szybkim lotem na miejsce, gdzie mamy platformę startową, przywołać tam naszego Stringala, który za jedzonko chyba daje powietrze, jeśli się nie mylę. Dobra, lądowisko, lądujemy, przywołujemy naszego słodziaka i co? I będziemy podróżowali do wnętrza planetarnego. Nie zbieramy w sumie łazika, bo łazik już jest nam praktycznie niepotrzebny. Złóż, zbadaj. Do odzyskania Korlebes, Novius, Wesania de Solo, Kalidor, Stringar. Wytwarza tlen wypełniający zbiorniki z przewodów. Dobra. Czyli jedzonko mu trzeba obdarować. Mamy na dole jedzonko dla niego. Więc jest super. Dobra. Zobaczymy się tutaj na dole. Pyk. Gałganostwo. Nieszkodliwa flora. Gałganku sobie zjedz, mój drogi. Tak, wiem, że wzdychasz. To wezmę, a to posadzę. No i gites, malines. No i co? Podróżujemy w sumie do wnętrza planety. Chociaż mamy tutaj po drodze gdzieś jeszcze dodatkowe dziury, nie dziury, które osobiście sam wykopałem, aby zejść do wnętrza planetarnego. No taka prawda. Tylko gdzieś tutaj nie wiem, czy nitki tutaj dawałem, czy nie dawałem tych nitek jeszcze. Chociaż, nie pamiętam.
Nie no, tutaj jest takie coś. Dobra, będzie trzeba zrobić to inaczej. Po prostu się wkopiemy. Pyr, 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 pyr. No teraz będzie się działo, bo no wkopywanie się w planetę zawsze jest uciążliwe. Ile dziadostwa tutaj jest. O, ale nie zawsze musimy się wkopywać. Chociaż często, gęsto będziemy to robili. Oj, bardzo często. Chociaż mamy tutaj bardzo dużo tuneli, które za nas wyręczają to. Głównie. O, i nie będę musiał się męczyć z tym. Dobra. Zjeżdżamy. No i spokojnie mamy kolejny epizod w dół. Roślinki kolejne. Ciekawe roślineczki. I cyk fotka. Jeszcze zrobię taką lepszą fotkę. O, super. Gdzieś by było przejście możliwe. Już widać, że grawitacja jest słabiutka. Nasze jetpacki sobie radzą tutaj ideolo. Kwarcyk zawsze wezmę, laleryt też. Dobra, trzeba się wkopać, widzę. O, jeszcze tego brakowało, aby znaleźć więcej materiału. A, bo ja nie mam tych, widzę. Jak to się nazywa? Nie wziąłem przecież swoich rzeczy. A to co to? Ała! Coś dużego, niebezpiecznego, niefajnego. Ła. Nie lubię tego. I don't like this. Dobra, kopiemy się dalej. Odmęty i czeluści, i planety. Ale tutaj dużo lalerytu. Laleryt na lalerycie jest. Dosłownie. Dobra. Jądro. Jesteśmy w jądrze planetarnym. O, witam, Astronium. I już mamy pierwszy obelisk, który nam pomoże. Pyk. Dobra, wykopiemy sobie tunel do jądra planetarnego. Już mamy, super. To jest które podłączenie? To jest same dolne podłączenie, super. Albo górne. Zobaczymy. To jest strona tego tam dziadostwa. Dobra, poproszę, bo ja chciałbym tutaj się dostać.
A bateryjkę mamy, no przecież mamy baterię małą. I dlatego nam tyle prądu tutaj było. Dobra, tutaj potrzebuję to chyba helu? Jeśli dobrze widzę? Zasoby. Wodór. To jest wodór. Naprawdę? Wodoru tylko? Okej, myślałem, że coś bardziej będzie potrzebne. A tu wodór? Okej. Nie mi to oceniać. Dobra. Wracaj, bo ja tutaj ciebie potrzebuję, mój gałganku. Teraz się kopiemy. Bo no, to trzeba się wydostać stąd w końcu to. Pyk, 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 pyk. Nie mamy niestety poziemników, więc to będzie możliwie utrudnione lekko. Chociaż z tymi jetpackami jest łatwiej, trzeba przyznać. Dobra. Ogólnie planuję, moi drodzy, nauczyć się więcej montować, bo z mojego montażu tyle umiem, co kot napakał. Głównie jest to, jakby to powiedzieć, sprawa drugorzędna, którą bym umiał. Prędzej już umiem miniaturkę zrobić, a to jest łatwe. Tylko te miniaturki nie są też jakoś bardzo jakościowe, bo to są typowe screeny z gry i w Paincie 3D robione, bo nie stać mnie na program inny. Nic na to nie poradzę. Tu widzę, że jest coraz cięższa podłoga. Oj, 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 oj. Tego nie chcę. Dobra. No, będą zaraz się wymieniać butle, widzę. U, kończy się prąd? Kończy się prąd, niedobrze. Ale my sobie tutaj poradzimy. Jesteśmy z drużyna. Już 11 minut odcinka, o pan. Musimy trochę prądu nagenerować, aby mieć zapasy. O, żywica, czyżby już jesteśmy bliżej tej naszej głównej, tak jakby wyjścia? O, brakowało mi słowa. O, ziemia, tak, już wyjście widzę. Zaraz będziemy wyjście mieli.
No dawaj, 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 dawaj. Jest wyjście. Ale i to jak? Kurde, panie. Jedziemy do naszej bazy. Zium, tylko tutaj trzeba uważać na pewnej niebezpiecznej flory. Bo jest jej full. Zium, zium. A, no trochę nam wykopało się, można powiedzieć. Dobry kawał. Przekopaliśmy się. <laughs> Haha. Taka prawda. Dobra, już tutaj dotrę osobiście. Także potrzebuję to chyba helu, czy tam wodoru potrzebowało? To potrzebuje nam tutaj osobiście, nie to, zasoby. Wodór. A wodór mamy na planetach wodór. Dobra, okej. Nieważne, wodór mamy, to się liczy. Dobra, wodór mamy też na planetach innych. Siarka. Więc polecimy sobie na Sylwię, bo na Sylwii mamy wodór, jeśli wydaje, że się nie mylę. Tak, na Sylwii mamy prawdopodobnie wodór. Aktywujemy jądro i w sumie będziemy powoli się szykować na... Jeszcze będę chyba potrzebował typik z glacją, więc diament będzie musiał zostać tam też jeszcze raz użyty. Niestety, ale na spokojnie to ogarniemy. I aktywujemy wszystkie, ale to wszystkie rzeczy. I w sumie zadania będziemy mieli zrobione prawdopodobnie. Kurczę bele, następny odcinek będzie prawdopodobnie odcinkiem finałowym. Nawet jakby miał trwać 30 minut, to będzie. Oj, będzie. Dobra, wodór. Silnik wodór. Wodór raz i wodór dwa. Dobra, super. Dziękuję panie za wodorek. Ty masz kwarc i laleryt w takim razie. Możesz się już napełnić. No i co to wszystko, co tutaj potrzebowałem? No dosłownie, wszyściutko. Dobra, pomyślmy teraz. Mamy typik z raz, dwa, trzy, cztery, pięciu planet. A mamy planet ile? 7? 7. Czyli mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Z 5 planet mamy typiki, tak? Czyli z Glacjo nie mamy. I jeszcze z czegoś nie mamy. To się prawdopodobnie okaże w czasie.
Chciałem te typiki montować w następnym odcinku na pewno, bo w tym odcinku chcę aktywować jądro planety i ogarnąć ogólnie. A następny odcinek prawdopodobnie będzie finałowy i jeśli dobrze myślę, Vesania Atrox, pyk. Niech pomyślę. No mamy chociaż może na Vesanii albo na Nowiusie. Nie, no brałem z Vesanii. W Sylwii też powinienem mieć. Niech pomyślę. Kurde, gdzie ja mogłem się walnąć, że nie wziąłem typika? Typiku, nie wiem jak już odmienić dosłownie. Dobra, pyk, lądowisko, chociaż mamy aktywne jądro planety, więc nie będzie problemu z przejściem. Już nie będziemy musieli się kopać tu, tam. Ogólnie. Dobra, to. Hydrazynę mamy na powrót, super. Teraz najbliżej nas. Mamy tutaj strukturę niedaleko nas, tak to można nazwać chyba. Chociaż nie wiem, wykopiemy się, to się wykopiemy. Wzium, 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 wzium. Wrum, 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 wrum. No, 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 wiem, wiem, wiem. O, tutaj byliśmy. I tutaj się przekopaliśmy. Wrum, dziura. Akcja, kopacja. Tutaj. Albo i nie. Tutaj chyba byliśmy, w tą odnogę poszliśmy. Nie? No to nie. No to kopiemy się ponownie. A co? To nam zabroni. Się kopać ponownie. Okej, przekopane. Już jest czerwono. Ale przynajmniej nie muszę się martwić na to i owo. Nie narzekam. Dobra, tutaj energetycznie potrzeba. No tutaj widać, że trzeba będzie się ewidentnie kopać, bo innego stanu nie ma możliwego do przedostania się niżej. Okej, okej, lecimy. Hamujemy. O, się odbiliśmy wręcz. No to już zaraz jądro będzie planetarne. Dostaniemy tylko informację, że jądro planety jest. Dobra. Gdzie to jest dziadostwo? Jądro. No ja wiem, że jądro planety. No to jeszcze niżej muszę się wkopać w takim razie. Jesteśmy w jądrze planety. Okej, okej. Lecimy. Raz, dwa, trzy.
No tutaj do aktywowanej strefy poproszę, pyk. Dziękuję. Wodór. A dobrze, myślałem, że będzie potrzeba całe. I okej, włączamy. 3, 4. Print screen zrobiony dodatkowy. Odblokowano napromieniowany kombinezon, odblokowano taniec chrupiąca księżniczka i odblokowano Atrox. Jasny węzeł, jasny węzeł, jasny węzeł. My mamy siebie gdzieś w stronę. Jak tu mamy N, to gdzieś tam byśmy potrzebowali, tak? Niby. Niby. Zobaczymy. I... O panie, gdzieśmy się wygrzali daleko chyba. Dobra. Aktywuj, aktywuj. Ja jestem tutaj. Północ. Jasny węzeł, równik. Równik 2 może to będzie dobry strzał. No, lepiej jest tym niż inaczej. Niż jeździć. O, bliżej. Dobra, jest bliżej. Chyba. Ale nie, to tutaj jest ta bliska, dobra. Tutaj mamy równik 2, czyli to jest ta bliska. Równik 2, równik 1, czyli odwracamy się na drugą stronę. I zobaczymy, jak teraz będziemy. No, trzeba poznać trochę tą geologię. Tam mamy pojazd, czyli równik 1. Północ, jasny węzeł, uniesienie, północ, jasny węzeł, uniesienie. No dobra, polecimy tak jak mamy. Co stracimy, to stracimy. Ważne, że nie muszę się kopać, chociaż to nie jest daleko, mi się tak zdaje właśnie. To powinno być bliziutko raczej. Mam taką nadzieję. Dotrzemy, to zakończę odcinek, tak myślę. No już się zbliżamy. Dobrze, zobaczymy się za chwilę. Dobrze, moi mili, jestem już przy rakiecie. Tak, udało mi się dotrzeć do rakiety. Jestem z tego powodu bardzo zadowolony. Więc, no co powiedzieć. Mogę wam jedynie powiedzieć, że dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, aby być na bieżąco, klikania w dzwoneczek. Oczywiście to nie jest wymóg, to jest wasza wolna wola. Więc trzymajcie się. Cześć i do następnego. Bye!